Witamy Was w 10. jubileuszowym odcinku kanału Bez Rączek. Sorry. Witamy Was w 10. jubileuszowym odcinku Niezręcznego Vloga.
Jak pewnie widzicie, jesteśmy w całkowicie innym miejscu niż zwykle. Jest to nasza zastępcza siedziba kanału Bez Rączek. Mieści się ona gdzieś w Limanowej, w górach.
A więc z okazji, że jest to 10. odcinek, postanowiliśmy go nagrać w specjalnym miejscu, wiadomo. Siedzimy teraz na tarasie w trakcie burzy i jest taka mgła, że nie spróbujemy wam nawet pokazać widoków, bo nic nie widać. Ale
Masz swoje 10 sekund, proszę. Tak. 10 miało być, okej? Jesteśmy w Limanowej już trzeci dzień. I po raz pierwszy wyszliśmy z domu tak nie do sklepu. Pomyśleliśmy, że zrobimy 10 faktów. Czyli ja mówię 10 faktów o Bartku, on mówi 10 faktów o Bartku. Fakt numer 1. Od kiedy przyjechaliśmy, widziałem tylko, jak Bartek był 2 razy w toalecie. I to mnie <laughs> martwi.
u mnie fakt numer 1 to, że Bartek nie potrafi układać rymów. Znaczy te rzeczy się rymują, ale kompletnie nie do rytmu i dziwnie to brzmi.
Bartek lubi mnie fotografować, gdy śpię.
Aha, hi, ha, ho.
Z mojej strony fakt numer 2 o Bartku to, że praktycznie nigdzie się nie rusza bez gitary. Wszędzie do szkoły brał ze sobą gitarę, teraz wziął ze sobą gitarę i jest maniakiem.
Kiedyś brałem takiego wielkiego psa pluszowego, ale nie wypada. Jeżeli obudzi się Bartka w nocy, on naprawdę nie wie, co się dzieje i co mówi. Przykładu ostatnio mówił coś o jakiejś gumie i strzałkach, gdzie ma nią...
Ej, ale to wiedziałem, co się dzieje, ja ci do tej pory to próbuję opisać. A ty nie
Jakiejś gumie i strzałkach, która ta guma wlatywała przez balkon i spadała na balkon.
Bartek je ogromne ilości jedzenia i cokolwiek byśmy nie kupili słodkiego, na przykład na film albo coś, to w pół minuty już tego nie ma, bo on to bierze garściami.
Gówno prawda.
I'm hungry!
Bartek od jakiegoś czasu chce sobie zapuścić brodę, ale na razie jest zajebista i mi owad wleciał do ust.
Bartek jest fanem anime i czasami przesadza, oglądając po 12 odcinków Death Note'a dziennie.
Raz tak było. Bartek, jeśli uczepi się jednej rzeczy, robi ją w kółko. A załóżmy, miał ochotę sobie pograć w Euro Truck Simulator 2 i to nie było takie normalne granie, tylko to było granie po 12 godzin dziennie. Przez 3 dni i miał już wszystko.
Bartek ma syndrom obrońcy. Nieważne, gdzie by to się działo, czy w prawdziwym życiu, czy w Fifie, czy nawet w piłkarzykach. Jego atak nie istnieje, a obrony nie da się rozwalić, więc...
Bartek jest uzależniony od energetyków i izotoników. I... Jest coś jeszcze? Od tego.
Człowieku, jak chcemy się stało. Bartek tak samo jak ja preferuje bezpieczną, nie tyle co powolną, tylko kontrolowaną jazdę.
Bartek, gdy wykonuje jakieś czynności wymagające skupienia się, zawsze otwiera swoje usta.
Bartek, gdy wykonuje czynności wymagające skupienia, nie skupia się.
Bartek prawie zawsze, gdy spodoba mu się jakaś piosenka, robi z niej albo story na snapa, albo wysyła ją po prostu.
Moim ósmym faktem o Bartku jest to, że wyszukuje w internecie bardzo dziwne filmiki i mi je wysyła i mam takie what the fuck, jak to oglądam.
Bartek, jak do czegoś się przykłada, robi to naprawdę porządnie i jest perfekcjonistą.
Bartek ma tak zryty mózg, że wymyśla najdziwniejsze i najgłupsze historie.
Bartek uwielbia kręcić krótkometrażowe filmy i poświęcać dużo czasu na solidne ich składanie.
Bartek ma niezrównoważony umysł i on by potrafił zatańczyć przed wami Yes Dance na golasa.
It's called yes, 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 yes. No.
Mój Boże, trzeba zrobić skok
Wiary. Czekajcie, Bartek robi skok wiary.
I don't read the newspapers because they all have ugly print.
A patrzcie na mój skok.
Hey mommy. Hey mommy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy.
A teraz biegniemy na derby niezręczności. 3, 4.
Witam.
Super Crazy Stadionu witają was i Bartłomiej Szaru-Szaranowicz.
Bartosz Szpaku-Szpakowski. Mamy dziś tę przyjemność komentować dla Państwa te przez wszystkich wyczekiwane derby niezręczności między bezrękimi bandytami a niezręczną jedenastką.
Więc bez zbędnego gadania przejdźmy więc do przedstawienia obu składów drużyn.
W składzie gospodarzy z numerem 1 zasłaniająca całą bramkę Kinaczewa. Linię obrony z numerem 57 rozpoczyna oglądająca iCarly Ola Pońkowska. Dalej z numerem 58 pogromca Tytanów Lewi. Następnie z numerem 59 Koneko oraz z numerem Tupac. Na pomocy z numerem 61 L, z 62 Władca Remontów Skrillex oraz z 63 Den. Na napadzie z kolei z numerem 64 Królewna Grudkowego Kosmosu wraz z najbardziej zdresionym gejem Gimperem. W roli wysuniętego napastnika widzimy Maję. Na ławce rezerwowych z numerem 51 Mulan, z 23 Geralt, z 52 Dziwnym Pan ze Stoku i z 35 ulubieniec wszystkich Bonus BGC. Jeszcze szybkie spojrzenie na ustawienie.
Na bramce gości z numerem 1 Slenderman. Widać, że trener postawił na wysokość, nie na szerokość, jak to było u gospodarzy. Na linii obrony z numerem 5 Akeno, obok niej z numerem 3 Cycata Piękność, Ria z Gremorem. Podejrzewamy, że linia obrony została wybrana tylko ze względu na możliwość spędzenia z nimi czasu w szatni. Linia pomocy z numerem 8 Mikasa Ackerman, obok niej z numerem 14 Eren, dalej z numerem 18 Czapek, z 22 Jabba the Hutt i na lewym skrzydle z numerem 36 Rainbow Dash. Dalej trójka wspaniałych napastników z numerem 11 Finn, z 24 Jake i jako wysunięty napastnik zagra dziś z numerem 9 PewDiePie. I jeszcze rezerwy z numerem 50 Cent, z odwróconą ósemką Stub Lion i z 17 Treser Świn Trypson. Zerknijmy jeszcze na ustawienie. Zapowiada się nam ciekawe wydarzenie sportowe, Szpaku.
No nie powiem, że nie, zwłaszcza że wysunięty napastnik drużyny niezręcznej jedenastki, czyli PewDiePie, ma zamiar w tym sezonie odejść do drużyny Sebastiana Strojnego.
Dzisiejszy mecz nie będzie łatwym meczem dla obu drużyn.
Jedyne, na co pozostaje nam czekać, to na gwizdek sędziego.
I rozpoczęli!
Szybkie podanie do KGK, przejmuje Akeno.
Podaje do przodu, PewDiePie, gol!
Gol! Gol 1-0, proszę Państwa, szybkie rozpoczęcie.
Jest!
O, ale przewrot, będzie tak, przewrotka, ale obrona.
Ale podał do... Jest, przewrotka, broni! Broni!
No, jest!
Jest pięknie!
Jest 1-1, 1-1, 1.
1-1.
I co mamy? I co mamy? Przyjęli, przyjęli! Ale piękna obrona i dobitka, gol!
A pięknie. Dobitka. Gol! 2-0, 2-1, przepraszam bardzo.
Ale płaczę, ale płaczę.
O Jezus.
Ale jak szczęśliwy.
Patrz, jaki ścieszony ja.
Piękna obrona, piękna.
Pięknie. No, to był super strzał, super strzał.
I o, tu też było super, super sprawa.
Rozpoczynam niezręczny.
O. I ręka, ręka.
Nie, ręka, ręka. Proszę państwa, rozpoczęli niezręcznie i ręka. Co się dzieje?
O, PewDiePie podchodzi do strzału.
Presja, ta presja, wojna nerwów.
Czy przejdzie do Sebastiana Strojnego? Proszę państwa.
Uwaga, kto wygra? Kto? Czy będzie remis? Uwaga, PewDiePie, gol!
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 Jest!
Pięknie!
Mamy 2-2, co to oznacza?
Co oznacza?
Karne!
Karne! Cóż za emocje na koniec meczu. Penalties! Czy to kółko i krzyżyk?
Czy to może marynarze?
Nie, to pamięć, kapier i nożyce, z którego właśnie wynika, że karne rozpoczyna drużyna niezręcznej jedenastki.
Ty, szpaku, chyba nas, wiesz, trochę poniosło.
Ale jest git, szaro. Pierwszy podchodzi Piuc i gol.
Proszę państwa, Koneko, jest bramka!
Teraz Czapek, Czapek i pięknie gol.
Jakub Dębski, Jakub Dębski nie ma, nie ma.
I Slenderman broni, Mikasa to formalność.
Proszę państwa, Gimper, Gimper zniesiony gej i nie ma, nie ma.
Nie ma znowu. I Orias troszeczkę zepsuła.
Królowna Nagrobkowego Kosmosu nie ma broni Slenderman.
Teraz Jake i gol, to już jest przesądzone.
Jeszcze Lewi spróbuje sobie, ale nic z tego nie wyjdzie.
No więc kończymy ten dzisiejszy mecz. Myślę, że oddajemy głos do studia.
Ty, szpaku, ale to my jesteśmy tym studiem.
Serio?
No, tak jakby tak.
Kurde, coś mało osób pracuje w tej telewizji.
Faktycznie.
Dobra, nieważne. Ale chcieliśmy pozdrowić jeszcze Weronikę Stankowską i Kasię Wiśniowską.
Oraz dwóch zjaranych gości z Maka, którzy mnie zaczepili i usiedli przy stoliku, przy którym siedziałem. Dzięki.
A więc zapraszamy do oglądania kolejnych produkcji kanału Bez Rączek. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
A przede wszystkim oglądajcie nasz kanał Bez Rączek.
Kanał Bez Rączek, najlepszy kanał.
Pod barkami. Zawsze się uśmiecha, zawsze, zawsze się uśmiecha!
Wtem do celi klawisz wpada i zaczyna więźnia bić. Młody więzień na twarz pada, serce mu przestaje bić. I nadejdzie chwila błoga, śmierć zabierze oddech mój. Moje ciało stąd wyniosą, a pod celą będą znów.